Tak to Paweł Wyrobek porozmawia z, ze szkoleniowcem Górnika, Arkadiuszem Miszką.
No daje radę. Oczywiście to jest zawodnik bardziej ofensywny niż defensywny, ale niezwykle skuteczny, jeśli złapie piłkę i trudny do pilnowania. Na pewno będą chcieli Zabrzanie grać właśnie przez tą pozycję obrotowego, przez Piotra Krępę.
Czy doprowadził do, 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 do karnych chyba, tak, tak to, tak to chyba wtedy, tak, to były karne, tak to wtedy wyglądało, ale sytuacja była niesamowita.
Faktycznie. No i w międzyczasie dobra interwencja Alilowicza. Będzie dużo grania jeden na jeden, jeśli chodzi o Michała Zarabeca.
No proszę. Taki też charakterystyczny dla niego rzut.
No tutaj też miała być próba Krawczyka, ale zatrzymana przez Pirocha.
Minocki. O, wreszcie Minocki. Z drugiej linii jest bramka dla Górnika. Iwanowicz. O, teraz przyspieszyli, postawił zasłonę, starał się postawić zasłonę Krępa, Komarzewski. No radzi sobie ze skrzydłami.
Z prawego skrzydła rzucili gospodarze jakąś bramkę.
Nie, dwa razy próbował Szyszko, tak, teraz Komarzewski i raz z lewego próbował Artiemienko.
Tak, i raz teraz Komarzewski.
I później i rzucił po kontrze, tak, rzucił Krajewski, Ligarzewski. Skutecznie znów. I znów oczywiście pierwsze tempo, bo takich rzutów należy się spodziewać siódmego metra Przemysława Krajewskiego, ale tego należało się spodziewać. Krępa, Krawczyk. No i trafia, zaskoczony Mirka Alilowicz.
No, wydawało się, że mógłby iść do końca i oddać rzut.
Daszek biegł na koło, Zarabec. No jeszcze taki rzut sprzed obrońcy, nie zareagował Rakocza.
Tak, dzisiaj przez koło dużo grają Zabrzanie i dość skutecznie.
Teraz przyspieszyli Iwanowicz, pierwsza próba, skuteczna. siedemnaście do jedenastu.
Tak, minął Iwanowicz.
Zarabec. Piłka w rękach Moszkowskiego, jest Komarzewski. I skutecznie. Dwunasta bramka dla Górnika.
Tak, chyba miał trudności z opanowaniem tej piłki Komarzewski, ale zdecydował się na rzut techniczny. Na razie dzisiaj nie miał ani minuty.
Fazekas. Popatrzmy. No i trafia teraz. Ładnie wyszedł w górę, bez, bez bloku. Zoltan Sita pokonuje Wyszomirskiego.
Zabiega Szyszko, dwóch obrotowych mają. Teraz właśnie.
Dostaje, dostaje piłkę Szyszko, no ale kolejna jego próba wcześniej w pierwszej połowie ze skrzydła, teraz z koła i Rakocza. Dostaje piłkę Krępa, będzie karny, tak jest.
Tak, tutaj dość ofensywnie wyszedł, wyszedł Samojła i
By tę serię przerwać. Szyszko jeszcze w tym meczu, o nie zdążyłem powiedzieć, jeszcze w tym meczu nie pokonał do, do tego rzutu Alilowicz z gry, bo teraz z karnego już tak.
I Sroczyk skutecznie z tą wkrętką obok, obok nogi, nogi Kaspra Ligarzewskiego, bo w międzyczasie bramkarze Górnika się zmienili.
Zobaczmy, tak trochę ryzykowne podanie, ale opłaciło się.
Mocny rzut w krótki róg, ale tam był bramkarz Górnika. W odpowiedzi Moszkowski.
Obydwa zespoły troszeczkę oszczędzają siły już na kolejne mecze.
Sita, Dawydzik, karny.
No i również, tak przeczuwałeś w pierwsze tempo.
Bezpiecznie, pewnie Komarzewski czuje, czuje się na swojej pozycji, na prawym skrzydle. Teraz odważny atak Jakuba Pindy i dwie minuty kary dla, dla Samojły. Druga dwuminutowa kara Białorusi. Nieskutecznie.
No na razie Marcel dwie udane interwencje.
Daszek, Zarabec. Dograł dwie dobre piłki w pierwszej części spotkania na, na koło. Krawczyk, no teraz znalazł sobie miejsce, nie wyszedł do niego Sergio. Pokonany Jastrzębski. Wydaje się drugiego i ostatniego meczu tej półfinałowej rywalizacji. Oj, ładny rzut Iwanowicz.
Zasłonięty Marcel Jastrzębski.
No, trzeba przypomnieć, mistrzowie Polski grają z brązowymi medalistami. Skutecznie Ligarzewski. Iwanowicz. No tak, znalazł miejsce na szóstym metrze. Pokonał Jastrzębskiego. Już nie zdążył odpowiedzieć Płocczanie. Wygrywają trzydzieści pięć do dwudziestu. piętnaście goli przewagi, tak jak te kilka dni temu w Orlen.